Ja oczywiście uważam, że Polska powinna w jakiejś perspektywie restytuować suwerenność i jeżeli ta Unia będzie taka, jaka jest, to powinniśmy z niej odejść, oczywiście. Tylko nie jutro, dlatego że w Unii Europejskiej właściwie dzisiaj trzymają nas dwie rzeczy i właściwie polityka musi te fakty, te dwa fakty respektować. Po pierwsze, to jest niezmienione od początku lat dziewięćdziesiątych przekonanie społeczeństwa, że powinniśmy tam być. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku byliśmy w innej sytuacji. To znaczy pół wieku totalitaryzmu, odobywatelnione społeczeństwo, właściwie identyfikacja wolności, żeby było tak jak na Zachodzie i żebyśmy w jakiś sposób do tego Zachodu na, należeli. I przystąpienie do Unii Europejskiej było refleksem tych nastrojów, które w jakiś sposób y, trwają. I trzeba to przyjąć y, i, i, i trzeba o tym wiedzieć. Druga rzecz jest taka, że nie żyjemy na Księżycu i wszystkie państwa nam najbliższe, państwa środkowoeuropejskie w tej Unii są. I to, że nawet Viktor Orban, który ma odwagę prowadzić taką politykę z władzami Unii Europejskiej, jakie władze polskie nigdy nie prowadziły, nawet on, nawet on w tej Unii jest i chce być.